Owsiankę zaraz się zawiezie. Po pościele może będzie trzeba przywieźć. Dla cielaków też zaraz się obda i będzie trzeba przywieźć. To teraz daję krowom siano kiszonkę. Czemu daję? Bo jaka pogoda, przymrozek. Już teraz prędko nie ma co wyganiać, trzeba wyganiać 10. Dziś godzina, żeby na leki nie wydawać na weteryniarzy, bo to takie czasy, już dawno gadali, że nie będą leczyć się, teraz chyba leków nie ma. Lepiej dać, później wygonić, trochę nogi odprostują i przygonić prędzej. Już to nie lato jest. Tylko jakby co, to już drugi raz teraz daję. Bo wcześniej dostali stamtąd, co mówiłem, to jest suchuteńka. Zaraz po ospie, ale beli nie ma, już sucho zjedli. To teraz dostają siano kiszonkę. Będzie trzeba belę poprzywozić potem. Jedzą. No. Tutaj był spaw puszczony. Tutaj to było wszystko oderwane. To poprzeczkę ma słabo widać. To było trzeba cało spawać. Tutaj jasno to pokażę, bo się tutaj, jak się pchał, tutaj jest ułamane. Akurat z damfu pasowała ośka. Tutaj z blaszką taką wystająco się wsadziło. Jest elegancko wzmocnione. Się trzyma jak na razie. No i ten główny słupek się mówi, się robi na życie, a on był złamał. No i wcinają słomę posłać. Potem dostaną od suchego siana, żeby włókno dać, jak to się mówi, na trawienie. Już mi się nie chce iść, ale wylało. Trzy i tutaj myślę dwie beki będzie. Się zlać można i zaorać. Się na zerwie odpoczywają, patrzę. Przymrozku nie ma. Patrzę, chmury nawet inne są. Zeszło. Jaki ładny grzyb. Jeden i drugi czerwony. Nawet z kropkami. No, już dużo bel mi zostało. 15 albo 14 suchego. Bo to obok to trochę już takie mokrzejsze.
Akurat zaraz kukurydza, wszystko się spasie. Już będzie zaraz wolne pole. Drzewko, co wtedy latem padło, odrasta. Dobra, czekam na krowy, zanim przyjdą. Na przykład tutaj jeden pokaz można przekosić do końca. Tam dwa. I na tydzień jest żercia, jak się mówi, dla cielaków. Czasem nieraz dla krów. To mam pełne szczuboty ze 3-4 klatki. I idzie bele dwie zaoszczędzić. Co z tego, że ktoś się ma dużo. Każdy tutaj lata, gdzie jest na przykład jakaś dobra trawa, każdy bierze kosiarkę, wycina, zbiera. Kto chce zaoszczędzić, to chce. Tylko no właśnie chodzi o to, że pozagrajać, to wszystko albo kubki porobić, to schodzi. Z godzinka zebrać. Bo belarko to wiadomo, zaraz oki pójdą i ta krowa nie zje. A luzem to wcinają ekstra. Dobra, myślę, że to by było na tyle na ten odcinek. Hejka.